Welcome to the family, son.
Siema, siema. Chłopie, siema. Ciemność jest taka z racji tego, że nie grać po ciemku. Tak delikatnie, wiecie, klimacik. A łatwe to nawet nie wchodzę na to, nie? No, poziom normalny, zaczynamy.
I miss you.
I miss you. Bo z pierwszej osoby dużo lepiej się na myszce gra, też jest takie moje zdanie. W sumie tu nic innego nie było. Ty, co to jest? To są uda kuni. Albo kuni, albo tych krów. Ale bardziej krów, bo jest czacha krowy chyba. Tutaj, no to bardziej krów. O. Gołąbek, jakby ktoś chciał. Czy tam sroka. Ponad 20 zaginięć w ciągu 2 lat. Mapa będzie w lodówce. O, ale zajebista lodówka, kurde. Czeko, i tu jest to mleko, co zawsze stary poszedł, nie? I kiedyś wróci. Jak jem gołąbki, to znaczy normalnie. Tam jest jeszcze jakiś alarm na górze, także chyba... Może nie idźmy na górę pierw. Zbadajmy cały dół. No kurwa, gołąbki <laughs> no normalnie, kurwa, łyżką i z talerza. Brak reakcji. Zaraz się będziemy w elektryka bawić. A, zajebiście, nie? <laughs> Drzwi kurwa nie widziałem. Jest Andrzej. Był. Jest jakiś ziomek No i nas kurwa nie ma. No i kitku, kitku, kitku. Na podkładce akurat musiałeś się położyć. Tu chyba właściciel. Mam jakąś strzałkę. Ta strzałka może nam podpowiadać coś. Ale oczywiście nie możemy skakać.
Tam nic nie ma, jednak ta strzałka nam nic nie podpowiada. Obrazy też nam nic nie mówią, także idziemy tutaj. Dobra, tu tych ziomków naszych nie ma. Z retrospekcji. Mogę się wychylać? Na przykład nie mogę się wychylać, chujowo. To co? Idziemy pływać w bagnie, jak zawsze, nie? W horrorach musisz zawsze w bagnie pływać, bo inaczej to się nie liczy do tego. Zaraz będziemy nurkować, taki bobek będzie koło nas kurwa pływał. Nie ma jakiejś dziury w podłodze, żebyśmy zaobserwowali kogoś. Ty, weź tą kurwa, zanurkuj. Tu sum pływa, nie? O kurwa. Osoby, które chyba zaginęły. Dzień dobry. Kurier. Przesyłka DPD. Nie. <laughs> Kurier DHL-u.
Mia?
Mia, Mia. Poczekasz sobie, Mia, bo tu jeszcze jest... Są dwa pomieszczenia. O, fajnie. Ona nie żyje.
Oh, thank God I found you. It's me. It's Ethan.
Ethan?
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 Are you all right?
Ethan?
You should
Ethan, that's you?
What do you mean? You contacted me.
No, no, I wouldn't. Did I?
Naćpana jesteś.
Did anyone see you? Did he see you?
He. Who else is here? What the hell's going on?
Daddy's coming. We need to go.
Daddy?
We need to go now! I remember this room.
Pamiętam ten pokój i nie jest to czarna kanapa.
There's another I'm sure of it.
Dzień dobry, dzień dobry, witam państwa. Kurier z paczką DHL, zapraszam po odbiór. Hej, jeszcze mi drzwi otwierają. Zaraz obstawiam. Zaraz. O, tu jest w ogóle, nie widać mi ręki, bo... Dobra. Obstawiamy, że zaraz będzie dzwonił trapfon.
Ja chyba podziękuję. Chyba nie chcę tam iść. No dobra, co, idziemy na dół tam. Do tych pięknych dźwięków. Zobaczymy, co tam będzie ciekawego słychać. Co to za w ogóle nową osobę tutaj spotkamy. Zapraszam. I z buta. O kurwa, jakieś ile siły ma, ty. No kurwa, klikam. Weź ją kopnij.
Wait!
I can hear her. I can feel her clawing her way back inside of me. Get out!
Ja bym wziął
Leave me alone!
osobiście ten nóż i chyba jej ulżył.
I've been bad. I deserve this.
Weź ten nóż, może nam się przydać. Gdzie jest ten nóż? Może nam się przydać. Ty, ona jest odklejona. Bierz siekierę, tak jest. Inwentory. Aha, czyli to nie ma takiej zasady, że... Fajnie. Bierzesz, kurwa.
You shouldn't have come!
Aha, fajnie, że... Kurwa. I twarda jest. <laughs> Bierz tę siekierę, chłopak. Siekiera może nam się przydać jeszcze. Ten gołąb z tej mikrofalówki się obudzi. Dawaj bezpiecznik. Apteczki nie ma. I teraz tak. Wziąłem bezpiecznik i...
Wyskoczy zza tego rogu. Nie. To teraz odpaliłem bezpieczniki i na schodach będzie. Kurwa <laughs> mać.
Welcome to the family, son.
It's good.
Dumb some bitch wasn't no good if it hit him.
Yeah.
Damn, old man, not again! Get out the way, Marguerite.
Co jest, kurwa? Pani nie śpi, bo mija kolacja. No, co u pani słychać? Nie śpi, babciu. Ciao, ciao, witam pana bardzo serdecznie. Elo. Nie, to jest szybka panika, kurwa, czeku, klucz. Klucz i pierwsza moja reakcja to była to, że... Klucz, pierwsza reakcja to szafka. W szafce jest broń i zastrzelę go. Ale nie. Wytrych. Fiu, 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 fiu. Trapfon. Chuj z trapfonem. Pizzeria, słucham.
You did good, Ethan.
Zoe, right?
Open up. Hey, you!
Hey, you gotta help me.
Hold on, back up.
Okej, okej.
Now, sir, do you live here? I mean, is this your property?
What?
Meet me in the garage. We'll talk there.
Spotkajmy się w garażu, to porozmawiamy.
Hey, wait. You gotta give me your gun. A fucking pocket knife?
<laughs> Sorry, kurwa, dostaliśmy.
Take it. That's all you're gonna get. Now go.
Taśma, wytrych.
Garage. Now.
Ale zajebiste cięcie zrobiłem. Fiu, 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 fiu.
Hey, put that door back. Put that door back up. What are you doing?
Potnę cię, potnę cię.
Kill every one of you.
Kurwa, nie ma tu broni.
You better start running, boy.
Dobra, teraz misowałem. Dobra. Dobra, broń leży od razu na ziemi. Niepotrzebnie go biłem z scyzorykiem.
Fuck it. I'm gonna kill every one of you.
Jedź, kurwa.
O, wyjebało go w kosmos. Gdzie on jest?
Oh, shit!
Jakim chujem on mi się kurwa na dachu znalazł?
Fuck! Let's finish this, you and I. Oh, yeah! I'm gonna take you for a ride.
No, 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 no,
No! Fuck!
Przeżyłem? <laughs> Chodź tu kurwa, zaszlachtuję cię. On kurwa żyje. To jest pojebany chłop.
Oh, boy! Now look what you've done, motherfucker! This isn't the end.
Czyli co, niepotrzebnie dwa strzały zmarnowałem? Czy chłop jednak żyje? Chodźcie kurwa, zaszlachtuję. Zabawimy się w Kraków. O, cześć Kitek, tak. Dzień dobry, dzień dobry, cześć i czołem. Ale hawirka, fiu, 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 fiu.